Za każdym razem, kiedy stoisz pomiędzy jedną stroną a drugą stroną konfliktu, nie możesz podjąć decyzji, którą stronę masz wybrać, bo żadna tak naprawdę nie jest dobra dla ciebie, albo ma jakieś konsekwencje, których chciałbyś albo chciałabyś uniknąć, to stoisz w miejscu, które ciebie tak naprawdę chroni. W tym materiale dostaniesz jeden prosty tip, w którym dowiesz się, co możesz zrobić dla siebie, kiedy nie możesz podjąć decyzji i jesteś pomiędzy zamknięta albo zamknięta w konflikcie niemożliwości wyboru pomiędzy jedną a drugą stroną. Jesteś w tak zwanym wewnętrznym konflikcie i nie możesz wybrać ani jednej, ani drugiej strony, bo po pierwsze jesteś poza tym i to nie ty dokonujesz tego wyboru. Po drugie, jedna strona i druga strona ma swoje negatywne i pozytywne kwestie i ta szala po prostu nie może się przeważyć. Ma także swoje konsekwencje i albo o nich wiesz, albo nie wiesz. W tym całym procesie chodzi tak naprawdę o coś innego. Jeżeli jeszcze mnie nie znasz, ja mam na imię Adam, jestem psychoterapeutą, hipnoterapeutą, wykładam i prowadzę warsztaty, a także jestem twórcą terapii traumy relacyjnej. Co konflikt wewnętrzny dla ciebie robi poza frustracją, irytowaniem ciebie i wkurzaniem, że nie możesz podjąć decyzji? Zapewne za każdym razem, kiedy jesteś w wewnętrznym konflikcie pomiędzy niemożliwością wyboru jednej albo drugiej strony, albo bijesz się z myślami i nie chcesz wybrać ani tej, ani tej, bo zwyczajnie jest to albo poza tobą, albo są negatywne konsekwencje, albo po prostu nie masz siły już przerzucać się z jednej strony na drugiej. Jesteś tak naprawdę w miejscu, które cię chroni. Za każdym razem, kiedy jesteś w wewnętrznym konflikcie i bijesz się z myślami w niemożliwości rozwiązania pomiędzy jedną a drugą stroną, skupiając się na frustracji, irytacji i złości, bo nie możesz podjąć decyzji, a potem prawdopodobnie na bezsilności z tego wszystkiego, to nie skupiasz się na najważniejszej rzeczy, co twój wewnętrzny konflikt tak naprawdę dla ciebie robi, bo zajmujesz się swoimi emocjami i uczuciami. Jak już zaopiekujesz się jakkolwiek potrafisz emocjami, uczuciami, jak zaopiekujesz się tą frustracją i irytacją związaną z tym, że nie możesz podjąć decyzji i jesteś pomiędzy jedną stroną a drugą, to będziesz miał lub będziesz miała szansę wtedy zrozumieć, że ten konflikt wewnętrzny to jest takie miejsce bez rozwiązania, bo chroni ciebie dokładnie w taki sposób, w jaki twoi rodzice w dzieciństwie nie byli cię w stanie ochronić albo cię skrzywdzili, a ty po prostu nie masz świadomości tego, bo jest to we wczesnych wspomnieniach, które masz odcięte, a sytuacja, na której ten konflikt się teraz pojawia, logicznie i pozornie nie ma w ogóle nic wspólnego z tym, co się teraz dzieje. Jak to wszystko działa, dlaczego tak działa, jakie są narzędzia do pracy. To są jeszcze wolne miejsca na grudniowy warsztat, a jeśli na grudniowy warsztat już się nie wyrobisz, to jak dobrze pamiętam, kolejny będzie chyba w lutym w przyszłym roku. Kalendarz i grafik moich warsztatów mam już zapisany na cały przyszły rok, więc jeśli interesujesz się narzędziami, załatwiają albo dla ciebie, albo dla innych osób, którym chcesz pomóc przy użyciu podświadomości, systemu wspomnień i regresingu w nurcie pracy, który stworzyłem, nazywając go terapią traumy relacyjnej, to daj znać w komentarzu, napisz do mnie, czego potrzebujesz, odezwę się do ciebie w wiadomości prywatnej. Więc jeżeli ten temat jakkolwiek cię interesuje i chcesz popracować nad sobą, daj znać. W tym momencie robię zapisy na styczeń, bo mój grafik w tym roku już jest zapełniony i nie będzie możliwości za chwilę się ze mną umówić. Wracam do pracy około szóstego siódmego stycznia, tak z tego co patrzyłem na swój kalendarz, mam jeszcze wolne terminy na przyszły rok. Tak więc jeżeli chcesz się zapisać do mnie na sesję pracy z podświadomością, daj znać, wyślę Ci link do mojego kalendarza, gdzie będziesz mógł albo mogła to zrobić. Natomiast jeżeli interesują Cię narzędzia do pracy i interesuje Cię wiedza, w jaki sposób to działa i chciałbyś albo chciałabyś się nie tylko tego nauczyć i zrozumieć z poziomu logiki, ale także posiadać narzędzie, które będzie działało i będzie umożliwiało zmianę i wykorzystywanie takich pozornie skomplikowanych tematów, z którymi ludzie borykają się na co dzień, bo przecież konflikty wewnętrzne to my mamy wszyscy i każdego dnia mierzymy się z dwiema stronami, chociażby dlatego, że jesteśmy i z mamy, i z taty i są w nas dwie siły, męska i żeńska, i konflikty będą w nas zawsze. I tak do końca życia możesz zastanawiać się, co masz zrobić pomiędzy jedną a drugą stroną, zapominając tak naprawdę z czystej niewiedzy, do czego system wewnętrznego konfliktu został stworzony. A odpowiedź jest prosta: do ochrony ciebie. Tylko emocje frustracji, złości, irytacji, z braku możliwości podjęcia decyzji uniemożliwiają ci spojrzenie na to, po co ten konflikt tak naprawdę jest. Nie masz już zwyczajnie siły, bo pojawia się zrezygnowanie, nie robisz z niego najważniejszego użytku i nie korzystasz z systemu swoich mechanizmów obronnych, bo za każdym razem, kiedy skupiasz się albo na złości, irytacji, frustracji, z braku możliwości podjęcia decyzji, albo rezygnujesz, bo zwyczajnie pojawia się smutek, albo jakaś strata, bezsilność, no i nie masz już tej siły na to, to nie robisz użytku i zapominasz o tym, że ten konflikt jest bez wyjścia i zamyka cię w niemożliwości rozwiązania swojego problemu tylko i wyłącznie, żeby chronić cię przed czymś, co jest z twojej przeszłości, jest nieuświadomione, zapisane na poziomie ciała, zamknięte w systemie traumy, a sytuacja tego konfliktu, który dzieje się teraz, logicznie, kompletnie nie ma z tym nic wspólnego, więc jak miałbyś lub miałabyś się dowiedzieć, o co w ogóle chodzi z poziomu logiki i z braku wiedzy, jak ten system działa, jest to zwyczajnie niewykonalne i możesz tylko albo się frustrować, albo rezygnować z bezsilności, a jeżeli chcesz to zmienić i chcesz się dowiedzieć przede wszystkim, do czego ci ten konflikt jest potrzebny i przed czym cię chroni, a dopiero potem go zintegrować, daj znać w komentarzu.